Witam serdecznie wszystkich, Sai Ram. Na zakończenie czerwonego koloru musimy sobie zadać pytanie i sprawdzić kilka punktów. Pierwszy to jest, czy osiągnęliśmy stabilność techniki, to znaczy stabilność oddechu, mantrowania podczas oddechu. Czy się pojawiają napięcia, czy się nie pojawiają napięcia, czy można mantrować tak w zasadzie bez końca. Oczywiście dojdą następne techniki, dlatego będzie więcej koncentracji, więcej mentalnego wysiłku, w sensie wizualizacji. Dlatego te podstawowe techniki, oddychanie i powtarzanie mantry muszą być perfekcyjnie opanowane. Druga rzecz przy rubinowej bramie to jest, czy praca z płomieniem daje rzeczywiście efekty. Pierwszy taki efekt to, gdy zamkniemy oczy, czy potrafimy sobie wyobrazić ten ogień w naszym ciele, w naszej energii bez problemu. Jeżeli tak, to bardzo dobrze. To jest stan skoncentrowanej wizualizacji światła, światła płomienia świeczki, który jest w nas. I to oczyszcza naszą wewnętrzną przestrzeń. Więc to pytanie jest, czy zamykając oczy, faktycznie z łatwością potrafimy wizualizować ten ogień. Głębsze pytanie jest, czy potrafimy docenić ten ogień. W zależności jak długo się medytuje ogień, światło ognia w sobie zaczyna się doświadczać również jego mistycznej energii. Wtedy ten ogień w odczuciu jest czystością, jest nawet świętą obecnością.
Boskiej energii, obecnością boskiej energii. Czy potrafimy to poczuć? Czy potrafimy poczuć nie tylko radość, patrząc na ogień lub wizualizując go w sobie, ale i jego <clears throat> boskość, jego świętość. To znaczy, że nasza medytacja nad tym ogniem sięgnęła większej głębi i jest ta energia bardziej z nami zintegrowana. Wtedy przynosi prawdziwy efekt, prawdziwe jego działanie oczyszczające i podnoszące naszą energię nawet. Czy masz poczucie, że ten ogień ofiarowany bóstwu jest rzeczywiście darem Boga? Czy faktycznie jest bramą, przez którą boska energia płynie do ciebie? To są wszystko już uczucia na wyższym poziomie, głębsze. I nie muszą się od razu pojawić. Jeżeli tego nie ma w tej rubinowej bramie, to oczywiście nic straconego, nie znaczy, że nie można iść do dalszej medytacji, kolejnych kolorów, kolejnych stopni pracy nad Gayatri. Znaczy to tylko tyle, że ta praca na poziomie koloru czerwonego nie została jeszcze ukończona i powinna być dalej kontynuowana. Każda sesja Gayatri powinna zaczynać się stopniowo od koloru czerwonego, potem pomarańczowy, żółty, zielony, żeby uwagę swoją skierować na sam początek, ileś powtórzeń, poczuć to, pójść dalej do następnego koloru, poczuć to i pójść dalej. Jest to <clears throat> systematyczne i konsekwentne studiowanie każdego z poziomów, bo każdy poziom jest potrzebny. Każdy poziom następny bazuje na poprzednim. I kolejny punkt, już niezależny od samego płomienia, to jest punkt związany z naszym zrozumieniem drogi. Przy tej bramie trzeba się zastanowić, czy mój system wartości jest zgodny z oczekiwaną sadaną, efektami tej sadany. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego trzeba się nad tym zastanowić? Czasem jest tak, że coś tylko z ciekawości sprawdzamy, ale wcale nie znaczy, że chcemy tą drogą podążać. Albo może inaczej, ktoś nas namówił na to, żeby sprawdzić, spróbować, ale w tym tak naprawdę się nie zgadzamy. To wtedy trzeba się przyjrzeć temu i trzeba wybrać. Jeżeli wybieramy tak, idziemy drogą Gayatri, tej sadany duchowej, to trzeba się przyjrzeć swoim wartościom, systemu wartości, nie tylko wartości, ale i powiedzmy nawykom swoim, które przeszkadzają, a które nie przeszkadzają. Przyjrzyjmy się temu trochę, żeby sobie uświadomić lepiej swoją drogę i przeszkody na tej drodze. Niektóre rzeczy są do zmiany, niektóre rzeczy nie są do zmiany. Więc świadomość tego jest bardzo ważna, żeby nie tworzyć konfliktu niepotrzebnego, tylko rozwiązywać, zanim ten konflikt się pojawi. Bo to, co wydaje się na początku nie do przezwyciężenia, jeśli się uświadomi, przychodzą intuicje, przychodzą podpowiedzi, przychodzą sytuacje rozwiązujące to. Ale punktem wyjścia jest uświadomienie sobie tego. Więc przy tej bramie chciałbym, żeby każdy się zastanowił, czy są rzeczy takie, które mogą przeszkadzać, a nawet uniemożliwić praktykowanie Gayatri i zastanowić się, co tu można zrobić, co tu można zmienić. Na razie nie dotykam konkretów. Każdy ma inne życie, każdy ma inną historię, ale tylko tyle chcę zaznaczyć, że warto się nad tym zastanowić już teraz. Przy pomarańczowym kolorze będzie to jeszcze dalej pociągnięte. Na razie tylko tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnych odcinków. Sai Ram.